Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejne Audi. Audi Q trzy. Tutaj też auto znajomego. Co tutaj będziemy robić? Tutaj będziemy robić serwis olejowy. Auto ma przejechane sześćdziesiąt jeden tysięcy trzysta osiemdziesiąt dwa. Tutaj cygr...
Aha, przepraszam.
Mhm.
Na piątek zapisała, bo w czwartek macie gdzieś tam masę y, już tak gęsto, że mówiła, że lepiej na piątek.
Okej. Dobra, dobra. Okej, dobra, dobra. Yy, dobra, wracamy, bo to akurat klient coś się chciał zapytać. Yy, auto tutaj raczej jeździ krótkie odcinki i będziemy robić serwis olejowy. Ostatni raz olej był wymieniany przy czterdziestu ośmiu tysiącach. czterdziestu ośmiu. Tutaj nie u nas był wymieniany, z tego co widzę, bo my interwał zawsze dajemy maksymalnie dziesięć tysięcy. Tutaj jest czterdzieści osiem, tutaj sześćdziesiąt, czyli piętnaście. Yy, I tak, nie wiem, czy była poprzednio stosowana płukanka. My tutaj oczywiście będziemy stosować płukankę. Mam tu gdzieś w środku ją przygotowaną. O, tutaj sobie ją przygotowałem, bo akurat rozgrzewam silnik. O, silnik jest już rozgrzany. Mogę swobodnie wyłączyć. O, tutaj jest wyłączę. I bardzo często nas pytacie, czy płukać. Ja zawsze odpowiadam, jak najbardziej płukać. Płukamy praktycznie dziewięćdziesiąt procent aut, które przyjeżdżają na serwis olejowy. Myślę, że jak wdrążycie się w temat, poznacie te produkty. Nie mówię akurat Liqui Moly, my akurat to stosujemy, ale jest różnych, wiele na rynku dobrych płukanek. To, to, to moim zdaniem warto. Ja prywatnie w każdym swoim samochodzie też stosuję płukankę. Ostatnio też miałem akurat serwis gwarancyjny w swoim samochodzie. Kupiłem swoje części, dałem swój olej i oczywiście też dałem płukankę tam na serwis i też zastosowali mi płukankę w serwisie. Tutaj jest na korku Castrol. My akurat będziemy lać Liqui Moly. Myślę, że sprawdzony, sprawdzony olej. Hmm, oczywiście filtr powietrza, wymienimy filtr kabiny, filtr oleju i przepatrzymy już auto na podnośniku czy na kanale od dołu. Dobra, teraz wlewam płukankę, zostawiam samochód na około dziesięć do piętnastu minut, żeby się wypłukało, po czym wjadę, spuszczę olej, wymienię filtr i dogram Wam, jaki olej leciał z silnika. Powiem Wam, że ciężko jednocześnie nagrywać i pracować, ale jakoś dajemy radę. Jedną ręką kamerę, drugą wlewamy płukankę.
Dobrze, bo nic nam się nie polało. Także ręce się jeszcze bardzo nie trzęsą. Audi na podnośniku. Zlewamy olej. Widzicie, jaki czarny. Interwał piętnaście tysięcy. Płukanka była zastosowana. Ogólnie silnik suchy, nie widać jeszcze wycieków żadnych. No w zasadzie przy takim przebiegu nie powinno być wycieków. Filtr oleju mamy tutaj od spodu, w dobrym miejscu, dobrze dostępny. Korek spustowy mamy metalowy, tak panie Jaśku? Uszczelkę dać tam wymienić w tym korku, czy jest, jak, czy jest korek jednorazowy? Gdzie to mamy?
Jest miedziana już.
Tak, miedziana, czyli możemy podkładkę dać na nową jak najbardziej. I co? Poczekamy, aż to się wszystko spuści i będziemy zalewać świeżym olejem. W tym odcinku to już wszystko. Tak jak powtarzałem na początku, płukajcie silniki. My dziewięćdziesiąt procent płukamy. Dzięki, pozdrawiam.